Ale jak my wisimy energetycznie ciągle na tym mężczyźnie, no to on się musi zmienić w naszego kata, bo on musi nam pokazać, że ten stop, jakby ten bądź sobą, bądź w swojej pełni i wtedy my możemy być razem. Jestem święcie przekonana o tym, że narcyz jest bardzo obciążony taką osobowością, która jest dla siebie nikim, ponieważ ona chce z niego cały czas czerpać. Bo jakby narcyz nam mówi, osobowość narcystyczna nam powtarza to, co my chcemy usłyszeć, czyli beze mnie nie będziesz żyć, beze mnie sobie nie poradzisz, nie dasz sobie rady, beze mnie jesteś nikim. I jakby to jest prawda, bo my będąc w takiej relacji i słysząc jako lustro od naszego lustra jesteś nikim, to ty doskonale wiesz, że on mówi prawdę, bo ty jesteś dla siebie nikim, dlatego jesteś z nim i czerpiesz, chcesz czerpać od niego. Ja powiem jedną rzecz, ja uważam, że jest bardzo trudno też być w roli takiego narcyza, posiadając osobę, która nie ma własnej osobowości, która mówi, że jest nikim.
Ona nie mówi, ona tak myśli.
Ona tak myśli. Ona mówi w sobie w głowie. Ona po prostu całą sobą wisi emocjonalnie na tym narcyzie, czyli cały czas o nim myśli, cały czas mieli jego słowa, cały czas się zastanawia nad nim. To jest bardzo trudne. Kiedy my jesteśmy wolni tak naprawdę, my jesteśmy cały czas wolni.